Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do H&M, także chodźcie, chodźcie, wchodzimy do środka i słuchajcie, dzisiaj nie będzie tutaj przeglądu, ale będzie mierzymy, także Makła wylądowała w przymierzalni i zobaczcie, co ja tutaj wybrałam, co ja tutaj wzięłam. Także będziemy oglądać i będziemy mierzyć. Mamy tutaj dwie torebki, mega modna torebka. My tylko teraz, wiecie, tak sobie, o, zerkniemy na nią. Zresztą na wszystko będziemy tylko zerkać i ceny, a będziecie bardziej już oglądać to, jak będę mierzyć. 79,99, tak. I tutaj kolejna duża torba 147,99. Torebka tak wygląda, a w środku zobaczcie standardowo. No tutaj po prostu już więcej nie rozchylam, bo tak po prostu jak praktycznie większość torebek. Wzięłam też takie okulary i powiem Wam, że ja raczej sama takich okularów bym nie wybrała, 79,99, ale wiem, że dużo dziewczyn poluje na coś takiego i dziewczyny właśnie te przeglądy, te mierzymy, to jest dla Was. Ja tutaj nie wybieram rzeczy dla siebie, tylko dla Was, bo wiem, że sporo dziewczyn być może poszukuje czegoś właśnie w trendach, na przykład takich okularów. A co my tutaj mamy, słuchajcie? 47,99 to jest góra, bo to jest taki secik ze spodniami, materiał taki jakby muszlinowy, ale zaraz Wam pokażę składowo, jak to wygląda. 52,99 spodnie. No i macie też skład.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Kolejny zestaw 109,99, kamizela. Do tego mamy spódnicę na guziki od góry, słuchajcie, do dołu. Ja wzięłam sobie dwa rozmiary tych spódnic i słuchajcie, niestety mierzyłam tą mniejszą, ale to już nieważne. 147,99. No właśnie, guziczki fajnie od góry do dołu. I patrzymy na skład.
Wzięłam też dwie sukienki. Jedna ażury i hafty, czyli coś, co było modne, ale jest nadal. 164,99. Słuchajcie, ślicznie wygląda tutaj na dole taka falbana. Zresztą zaraz wszystko obejrzycie. I mamy 100% bawełny. Kolejna, no to po prostu takie, wiecie, hitowe 164,99 wzory. <laughs> No i zobaczcie na skład, też mamy tutaj 100% bawełny. Zaczęłam od tej sukienki. Zobaczcie, jak ona rewelacyjnie wygląda. Ona po prostu jest śliczna. Ta falbana na dole, zobaczcie, tak dziewczęco, lekko to wszystko wygląda. Tutaj prześliczne rękawki. Trochę większa jest, ale to wiecie, tylko ja Wam tu pokazuję, ona pod spodem ma taką jakby haleczkę, ale ta haleczka to wiecie, taka no, no, no. I zobaczcie też pod szyją, zaraz zobaczycie, jak to też pięknie wygląda. Tutaj pokazuję Wam, jak możemy zestawić to z tą dużą torbą. No, buty jeszcze mogłam wziąć, ale wiecie, już nie miałam rąk ze sobą dzisiaj, a nie miałam też pomocy. No i okulary. No i co? Mierzymy te okulary, słuchajcie. No, niestety ta metka dynda tu z boku. Ja będę chciała sobie ją zaczepić, ale ona będzie mi odskakiwać. No ale dobra, próbujemy. I powiem Wam, że byłam zdziwiona i widzicie, czasami to tak jest. Ja po prostu myślałam, że w takich okularach to MUCKWA nie za bardzo, a wydaje mi się, że całkiem, całkiem fajnie to wygląda. A sukienka? Sukienka jest po prostu świetna. No tak, ja tam montuję. <laughs> I zobaczcie, śmieję się z tego, no naprawdę. No te metki to czasami tak są, no ale lepiej tak z boku niż gdzieś tutaj, wiecie, czasami z przodu jest, że po prostu nie widać, nie widzimy, jak wyglądamy w tych okularach. Dobra, wskoczyłam w drugą. Zobaczcie na te rękawki, takie bufiaste troszeczkę, baloniki. No, jest śliczna, jest śliczna, ma dość głęboki dekolt tutaj, o, trójkącik. W pasie odcięcie, więc świetnie podkreśli nam talię, no i ten wzór. No i oczywiście bawełna. Mamy jedną torbę.
Tak to wygląda. A tą drugą za chwilkę, słuchajcie, też ją uruchomimy. Spokojnie. No i taką, wiecie, sukienkę możemy też wystylizować właśnie w różny sposób. No ale MUCKWA już skoczyła tutaj w ten secik. Byłam go bardzo ciekawa. Zobaczcie na tą strukturę materiału. Powiem Wam, że bardzo wygodny. Zresztą te wszystkie rzeczy były wygodne i bardzo dobrze się w nich czułam. Ten tutaj był ten zestaw jeszcze koloru brązowego. No i torba. I tutaj znów chcę okulary. Więc zakładamy te okulary, słuchajcie. No, całkiem fajnie. To co, dziewczyny, bierzemy tą drugą torebkę. Odwieszę tylko tutaj elegancko te okulary. O, i bierzemy tą czarną. Mega modną, mega modną. One są po prostu we wszystkich sieciówkach. To znaczy, wiecie, troszeczkę inaczej wyglądają, ale chodzi tutaj o tą siateczkę, bo ona w środku jest wypełniona tutaj jakimiś papierami, ale generalnie to jest taka, wiecie, o, siateczka. No, też całkiem fajnie. O, tutaj Wam pokazuję dokładniej. I ostatni już tutaj zestaw. Niestety zobaczcie, jak to jest. Tutaj kamizela jest <laughs> dość spora na mnie, natomiast spódnica, widzicie, no już przymierzyłam ten mniejszy rozmiar, już nie chciałam tego większego, ale opina się. Natomiast ja Wam powiem tak, to mają te dziewczyny, które mają bioderka, wy znacie i wy wiecie, jak to jest, właśnie tak jak ja. Czyli tu w pasie, słuchajcie, jest luźno, natomiast na bioderkach się opina, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, ja bardzo lubię swoją figurę. No i też dziewczyny, mam nadzieję, że akceptujecie swoje figury. Fantastyczne jest to w tych zestawach, że tutaj też możemy wystylizować to bardziej tak na luzie lub też bardziej na elegancko i zagramy tutaj dodatkami, butami, fryzurą, wszystkim i zupełnie możemy mieć różne właśnie te stylizacje.
Czyli to będzie coś takiego, co możemy, słuchajcie, też wiadomo, i górę tutaj inną wrzucić, czy dół inny sobie zapodać ze spodniami. To nie musimy zawsze przecież w komplecie nosić. No właśnie, tutaj jest bardzo, bardzo luźno, a na bioderkach się opina. No i co? I tańczymy. Uwielbiam w H&M właśnie muzykę. No świetną, świetną mają tutaj muzykę. Zawsze, jak wiecie, jestem w tej przymierzalni, to troszkę można zaszaleć. Halo, halo, jesteście tutaj jeszcze? Jeśli jesteście, koniecznie zostawcie po sobie jakiś znak, ślad. No a ja z Wami się żegnam i widzimy się już jutro o 16:16.